Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośno dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, godni serca ochotnego o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Już północ zeszła, na wieży starej biją zegary. Godzina wielka i święta nadchodzi. Chrystus się rodzi.
Niech dzwony biją, niech dźwięki płyną, niech lud do małej przyjdzie stajenki. Przylecieli aniołowie jak ptaszęta z nieba i głosili radosną nowinę wesoło jak trzeba.
Wstańcie, wstańcie, pasterze mili, Boże Dzieciątko w stajence w chwili. Się do Bożej Dzieciny, ona wam wszystkie odpuści winy. Pastuszkowie mili, nie bójcie się proszę, radosną wam z nieba nowinę wam przynoszę. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie szybko się pokłonić, cieszyć go zabawić. Tak naprawdę.
Tam w stajence za Betlejem, na sianku żłobeczku, leży narodzone Boże Dzieciąteczko. Biegnijcie czym prędzej, ogłońcie się szczerze, oddajcie mu cześć, reszta i serce ofiarze.
Patrzcie! Patrzcie, to aniołowie z niebieskiej krainy. Czy słyszycie o dzieciąteczku przyniosą nowina? Chodźmy, pasterze, droga niedaleka, a tam dziecina Boża na nas czeka. Czekajcie, czekajcie, jakże to? Rękami pustymi pójdziemy, małemu dzieciąteczku nic nie zabierzemy. Weźmy co kto może, serca nie żałować, najświętszą rodzinę trzeba uradować. Przyszli do nas z nieba niebiescy posłowie, mieli oni wszyscy korony na głowie. Cuda głosili, czy wy ludzie wiecie, że Bóg obiecany narodził się na świecie? Ja wezmę barani koguty, bo tam zimno i chudu drży mały Jezusek. Ja mu zaniosę świeżutką bułeczkę oraz masełko, osełeczkę, no to szybko do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie i dary złóżcie mu.
My, mali pastuszkowie, na anielskie wezwanie przybywamy prędko hołd Tobie złożyć, Panie. My, ubogie pastuszkowie, przynosimy Ci trochę płótna na pieluszki, a choć teraz ciężkie czasy, przynosimy Ci trochę kiełbasy.
Wy ludzie prości, wy niebogaci, niech wam Jezusek za wasze serce zapłaci. Zostańcie jeszcze, pastuszkowie, dzieciątko z wami chce się bawić. Wyciąga do was małe rączki, jakby wam chciało błogosławić. No to jeszcze zaśpiewajmy coś wesoło. Uradujmy dzieciąteczko, zróbmy ładne koło.
Narodzenia Pana dziś dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość wszędzie słynie.
A teraz się pożegnamy, dziecino święta. Trza nam wyganiać na pastwisko nasze jagnięta. Z dalekiego wschodu, piaskami pustyni, jadą trzej królowie, już bardzo zmęczeni. Wiozą różne dary, by złożyć w ofierze oraz pokłonić się dzieciąteczku szczerze.
Pokój niosę z braćmi swymi, ja król Kasper z perskiej ziemi.
Ja Arabów królem jestem, piasku witam was szelestem, bo pustynia to me wiano, Melchior oto moje miano.
Ja Baltazar ciemnej twarzy, od słońca co u nas praży, bo w Afryce ja króluję i murzynom tam panuję.
Męż do świata monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. On już powie, nie ma szumu.
Podróżni podróżą z dalekiej krainy, idziemy za gwiazdą, która wszem ogłasza, że nadeszła wreszcie pora powitać dziecinę głoszonego przez proroków króla i Mesjasza.
Lecz znikła nam dziś gwiazda, co w nocy świeciła, i blask promieny, co nas wiódł wśród nocy. A więc na pewno już gdzieś blisko ta dziecina miła, o której pisali natchnieni prorocy.
Jeszcze na górze mamy Jezusa.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegach drzemną, nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią. Lecz najmilszy wigilijny wieczór przed świętami jest taki piękny, taki miły, tak oczekiwany.
Lecą śnieżynki białe, bielutkie, lecą płateczki lekkie, leciutkie, pokryły drzewa, krzewy i siodła, biało, bielutko wszędzie dokoła. I właśnie o tej zimowej porze przychodzi do nas Dzieciątko Boże.
Do Betlejem ciemną nocką idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę jasno rozświetlają.
My, małe śnieżynki, otoczymy twój żłobek z radością, przypniemy po całym świecie, zatańczymy dla ciebie z miłością.
Chociaż stajni Twe mieszkanie bez znaku wielkości, złoto Tobie składam, Panie, jako znak miłości.
Chociaż w lichym leży żłobie, Dzieciąteczko Boże, to kadzidło składam Tobie, chylą się w pokłonie.
Mirrem w darze niosę, Panie, to ma oznaczać moje przywiązanie, a skarby nie są we złocie, lecz w dobrych czynach i świętej cnocie.
Królowie, przyszliście z dalekiej krainy, gdzie nie dotarło jeszcze światło tej wielkiej nowiny. Głoście to wszędzie, coście zobaczyli, niech cieszy się ludzkość trapiona, niech Jezus zbawienia wszystkich dokona.
Królowie mili, królowie mili, królowie dobrzy. Wieleście dzieciąteczku radości sprawili. Zobaczcie, jak się do was mile uśmiecha. Na mnie to radość i wielka pociecha. Zanieście ludziom tą dobrą nowinę, żeby nigdy nie powitać Jezusa dziecinę.
Wracajmy z wielką radością, bo zobaczyliśmy to, co nam od wieków prorocy głosili. Idziemy głosić całemu światu Boże Narodzenie.
Maja. Pójdźcie, dzieci, się pokłonić z bliska lub z daleka. Jezus stajni narodzony bardzo na was czeka. Gdy byliśmy do siebie, Jezuniu maluśki, Czekaliśmy na siebie i te centalówki. Kochajmy Go mocno, stwórzmy życie całe, Dzieciątku Bożemu oddajemy. Dajmy Mu swą miłość, On nic więcej nie chce, On od wszystkich ludzi chce pozyskać.
Wszystkich
Nasza się uśmiecha, bo nie dałam tam.
przytulić, smutki osłodzić. Witaj nam dziś, witaj nasz drogi Jezusku.
Powiem wszystkim dzieciom, jak jesteś wspaniały i na pewno wszystkie będą cię kochały. Agata doszła Emilkę. Niech spłynie do każdego dziecka uśmiech matki z dzieciątkiem. Czujemy jej wielką dobroć, wielkiego szczęścia początek. O Jezu złożony na sianie, błogosław dziadziowi, babci, tacie, mamie. Niechaj dobroć Twoja zawsze strzeże, aby byli zdrowi i wytrwali w wierze.
I w tej chwili wszystkiemu, co żyje, całym sercem radośnie się życzy, żeby oczy nie płakały niczyje, żeby w sercach nie było goryczy.
Niech mały Jezus wśród nas zagości, by nam nigdy nie brakło prawdziwej miłości.
I głośno.
Wicher na polu, kolędy nam gra.
Za uwagę dziękujemy ślicznie, że przybyliście do nas tak licznie. Z tej okazji składamy najlepsze życzenia, niech się Wam wszystkim spełnią najszczersze marzenia.
A my, drodzy rodzice, z okazji zbliżających się świąt życzymy Wam, aby były one zdrowe, spokojne, pełne rodzinnego ciepła i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Ja, proszę Państwa, chciałam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie dary, które dostaliśmy do Szlachetnej Paczki, bo udało nam się tego zebrać naprawdę ilości ogromne. W sumie były 23 kartony wszystkich produktów i od rodziny, której ten prezent zawoziliśmy, dostaliśmy wczoraj taki lampion, który jest z tyłu na oknie w ramach podziękowań i taki krótki liścik, który pani Monika nam przeczyta. Także jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękujemy.
Jedziemy.
A napisali tak. Szanowni Państwo, nie potrafię opisać, jak bardzo jesteśmy wdzięczni za okazaną nam pomoc. Daliście nam światełko nadziei, że kiedyś może wszystko wreszcie się ułoży. Ponowną wiarę w to, że chociaż teraz jest pod górkę, to znaczy, że idziemy na szczyt, że potem będzie już tylko lepiej. My też chcemy Wam coś dać. Ten lampion, może choć skromny, niech jest dla Was symbolem naszej wdzięczności, radości, znakiem naszej pamięci o Was od teraz na zawsze. Dobrych ludzi nikt nie zapomina, więc my o Was, o dobru, jakie nam daliście, nie zapomnimy i postaramy oddać ten dług innym, tym, którzy są w jeszcze trudniejszej sytuacji na tej górze zwanej życiem. Z darem modlitwy Kasia, Julia i Jaś.